Damian, no cały zeszły sezon właściwie stracony, końcówka jeszcze tego 2-12, 2-13, no bardzo taka paskudna, paskudna kontuzja. Czy ze zdrowiem już wszystko ok?
Znaczy się, no po kontuzji już śladu jakiegoś tam nie ma, no wiadomo, nie jest tak, jak było przed kontuzją, ale myślę, że z biegiem czasu będzie to lepiej. No miałem dość długą rehabilitację, także no, noga jest coraz sprawniejsza, myślę, że już powinno być w porządku.
Drugi tydzień treningów, obciążenia treningowe pewnie też coraz to mocniejsze. Wytrzymujesz?
Tak, wytrzymuję. No jest ciężko na pewno, bo półtorej roku przerwy praktycznie bez jakiegoś tam ciężkiego biegania czy grania na pewno robi jakąś tam różnicę, ale na początku było takie wprowadzenie, także czuję się na razie w porządku.
Damian, dość duże zmiany w zespole, bo mogłeś to też obserwować, bo na meczach tych w Krośnie siedziałeś razem z chłopakami na ławce w zeszłym sezonie. No, odeszło trzech ważnych zawodników, Groszek, Marian i Wojtek Pisarczyk. Doszło kilku nowych zawodników, również tych, którzy wcześniej w Krośnie grali, czy to Michał Baran, czy Damian Pieloch, czy Andrzej. A jak to oceniasz?
Znaczy się, no odejście tych zawodników oceniam, no po prostu skorzystali z tego, że powiększyła się klasa rozgrywkowa, ekstraklasa. Zrobili tam rozszerzenie tej klasy rozgrywkowej i po prostu skorzystali z takiej okazji, żeby grać w wyższej lidze. Myślę, że no dla ich kariery to jest na pewno dobrze. Na pewno nasza liga, pierwsza liga straciła na tym. A co do nowych zawodników, myślę, że na pewno nie są gorsi, bo myślę, że na pewno pomogą zespołowi. Czy lepiej, to się okaże. Ja jestem zdania, że na pewno będzie lepiej, bo jest naprawdę mają duży, duży potencjał i podkoszowi, i zarówno zawodnicy obwodowi.
No dużo mówi się o tym, że pierwsza liga w tym sezonie będzie dużo słabsza przez to, że tak jak mówiłeś, no, kilka zespołów skorzystało z zaproszenia i będzie grać w Ekstraklasie. No, doszło też kilka takich, powiedzmy, starych ekip, które dawno nie grały, jak Legia Warszawa na przykład, czy Zagłębie Sosnowiec. A jak oceniasz te zmiany, które doszły?
Znaczy się, czy liga będzie słabsza? No może troszkę będzie słabsza, bo wiadomo, no, te cztery zespoły odeszły do ekstraklasy, ale myślę, że będzie coś też nowego, że te zespoły, które weszły właśnie z drugiej ligi do pierwszej, coś nowego wniosą, jakąś nową koszykówkę i myślę, że ta liga może będzie troszkę słabsza, ale na pewno będzie ciekawa.